Czyli to prawda, że król opuścił Polskę? Może jednak wróci, jak sądzisz, komturze. A jeżeli nie? Jeżeli Polacy kogoś innego posadzą na tronie, co to będzie? Gdyby tylko zakon.
Przestań wywijać jęzorem. Myślę. Czcigodny Jan Tarnowski.
Fryderyk Wallenrode, co za niespodzianka. Co robisz na Wawelu, panie?
Posłuję na rzecz wielkiego mistrza, niestety bezskutecznie.
Imię starej znajomości, czego ci trzeba, komturze?
Czy słusznie sądzę, że szukacie nowego kandydata na tron? Podobno kilku panów już pojechało pytać.
Słuchasz plotek, komturze.
Taka praca, panie Janie.
Wybacz. Obowiązki.
Czyli wiemy, że pojechali.
Oby nie do Luksemburczyka. Jeśli Zygmunt połączy Polskę i Węgry, będziemy mieli pod bokiem imperium. Wtedy wszystkie plany wezmą w łeb. Co teraz robić? Co teraz robić?
Milczeć, Ottonie.